Oto historia, która wstrząsnęła światem dyplomacji. Moskwa huczy od decyzji, która przeraża jednych, a umacnia innych. Budynek ambasady Stanów Zjednoczonych przy Prospekcie Nowińskim na zawsze zniknie z mapy rosyjskiej stolicy. Takie posunięcie, radykalne, bezprecedensowe, to cios w serce starych relacji. To symboliczny koniec pewnej epoki. Poczujcie to wzburzenie. To bolesna zmiana na szachownicy. Pytanie do was, gdzie teraz oglądacie? Napiszcie miasto i swój kraj. Co dokładnie się stało? Prezydent Władimir Putin podjął, jak to określono, bezprecedensową decyzję o całkowitym zburzeniu budynku ambasady U S A w Moskwie. Ten krok nazywany jest punktem zwrotnym w relacjach między Rosją a Stanami Zjednoczonymi. Zamiast zburzonej ambasady powstanie nowoczesne centrum rehabilitacyjne dla weteranów operacji bojowych i służb bezpieczeństwa. Ma być przeznaczone dla uczestników specjalnej operacji wojskowej oraz innych konfliktów zbrojnych. Rzecznik prasowy prezydenta Dmitrij Pieskow podkreślił głęboką przewartościowanie priorytetów. Starą ambasadę nazwał symbolem dyplomatycznej hipokryzji i jednostronnych dyktatów. Aleksiej Dedenko, deputowany Liberalno-Demokratycznej Partii, opisał ambasadę jako ośrodek wpływu i rekrutacji, a także gniazdo działalności wywrotowej, które nie powinno istnieć na rosyjskiej ziemi. Czy te słowa rezonują z waszymi odczuciami? Mamy też doniesienia o wydaleniach dyplomatycznych. Rebecca Ross, rzecznik prasowy ambasady U S A, została uznana za persona non grata. To odpowiedź na odmowę Waszyngtonu w sprawie wydania wizy dla rosyjskiego rzecznika prasowego. Wcześniej Rosja symetrycznie wydaliła dziesięciu amerykańskich dyplomatów. Dwa dni po dwudziestego pierwszego lipca prezydent Putin podpisał dekret wprowadzający nowe środki restrykcyjne wobec państw prowadzących bezpośrednio antyrosyjskie polityki. So, mm, dotyczy to zakazu zatrudniania rosyjskich obywateli w ich misjach dyplomatycznych oraz ustalania limitów personalnych. Były prezydent U S A Donald Trump wspomniał o rozmowie telefonicznej z Władimirem Putinem pod koniec czerwca. Dotyczyła ona rzekomej ingerencji w wybory. Trump twierdził, że rozmowa rozpoczęła się od ostrzeżenia o poważnych konsekwencjach, jeśli ingerencja zostanie potwierdzona. To pokazuje nam, jak wiele warstw ma obecny konflikt. Pytanie do Was, zaznaczcie w komentarzach, z jakiego miasta, kraju nas teraz oglądacie. Dlaczego to teraz tak ważne? Decyzja o zniszczeniu ambasady to więcej niż tylko akt burzenia. To jawna deklaracja, że Rosja nie zamierza tolerować dotychczasowego porządku w stosunkach międzynarodowych. To uderzenie w samo serce dyplomacji, która, jak się okazuje, może być jednostronnie wypowiedziana.
Konsekwencje są długofalowe. Stany Zjednoczone tracą swoją ostatnią pełną platformę dyplomatyczną w Rosji. Kanały dialogu zostają zredukowane do minimum. To zwiększa ryzyko błędnych ocen, nieporozumień. Przyszłość globalnego bezpieczeństwa staje pod znakiem zapytania. To może prowadzić do dalszego zacieśniania się polityczno-gospodarczej konfrontacji. Pamiętajmy, że te wydarzenia bezpośrednio wpływają na decyzje ekonomiczne, na geopolityczne sojusze. To ma znaczenie dla każdego z nas. Jaka jedna miara, sankcja naprawdę zmienia sytuację w międzynarodowych relacjach? Bądźcie konkretni. Czekam na wasze przemyślenia. Wiele jest wersji i motywów. Oficjalnie mówi się o suwerenności, o odpowiedzi na hipokryzję. Dmitrij Pieskow to jasno stwierdził. Zburzenie starej ambasady to według niego symboliczne oczyszczenie z dawnych niesprawiedliwości. Aleksej Dedenko z partii L D P R poszedł dalej, nazywając ambasadę gniazdem działalności wywrotowej, które nie ma prawa istnieć na rosyjskiej ziemi. To jest potężne oskarżenie. Ale co się dzieje za kulisami? Źródła z administracji prezydenckiej sugerują, że decyzja to jasny sygnał dla całego świata. Mianowicie, jeśli U S A nie są zainteresowane cywilizowanym dialogiem, to utrzymywanie iluzji relacji dyplomatycznych jest po prostu zbędne. Niektórzy analitycy widzą w tym odwet za lata ingerencji, w tym rzekome mieszanie się w wybory. To jest punkt sporny. Pamiętamy rozmowy Trumpa z Putinem. To dodaje napięcia. Budowa centrum rehabilitacji dla weteranów to mocny symbol. To wyraz priorytetów Rosji, własnym bohaterom, nie zagranicznym interesom. Może to być również próba mobilizacji wewnętrznej, zacieśnienia więzi wokół wspólnego wroga, a jednocześnie odwrócenie uwagi od problemów krajowych. Sami Rosjanie mówią o politycznym rozwodzie. A co wy o tym sądzicie? Ciekawym aspektem tej decyzji jest również jej timing. Następuje ona w okresie narastających spekulacji na temat stabilności wewnętrznej Rosji, wzmożonej presji ekonomicznej wynikającej z sankcji, a także po serii cyberataków przypisywanych rosyjskim hakerom. Niektórzy eksperci sugerują, że niszczenie ambasady to działanie mające na celu odwrócenie uwagi od tych wewnętrznych i zewnętrznych problemów, kreując obraz silnej i zdeterminowanej Rosji, która nieustraszenie stawia czoła Zachodowi. W oczach Kremla demonstrowanie siły i niezależności jest kluczowe dla utrzymania poparcia społecznego, zwłaszcza wśród nacjonalistycznie nastawionej części elektoratu.
Decyzja o zastąpieniu ambasady Centrum Rehabilitacji Weteranów wzmacnia ten przekaz, łącząc akt politycznego sprzeciwu z troską o własnych obywateli i bohaterów, co jest narracyjnie bardzo korzystne dla reżimu. Analizując reakcje międzynarodowe, widać wyraźną polaryzację. Podczas gdy kraje sojusznicze NATO potępiły to posunięcie jako eskalację napięć i naruszenie norm dyplomatycznych, niektóre państwa z globalnego południa wyraziły bardziej wstrzemięźliwe opinie, a nawet pewne zrozumienie dla rosyjskich motywów. To pokazuje, że Rosja dąży do zbudowania nowej architektury stosunków międzynarodowych, w której jej pozycja byłaby silniejsza i mniej zależna od dominacji Zachodu. Co nam fakt sprawdzić w następnym wydaniu? Podajcie jeden konkretny fakt, który wydaje się wam niejasny. Wracamy do historii, żeby znaleźć podobieństwa. Obecna sytuacja to echo zimnej wojny. W latach osiemdziesiątych, nawet wtedy, wydalenia dyplomatyczne na taką skalę były rzadkością. Związek Radziecki wydalił trzydziestu amerykańskich dyplomatów przed szczytem Gorbaczowa-Reagana w Reykjaviku. To doprowadziło do odprężenia. Dziś natomiast skala jest zupełnie inna. Rosja wydaliła siedemset pięćdziesiąt pięć osób z personelu dyplomatycznego U S A w dwa tysiące siedemnastym roku, żeby osiągnąć parytet. Porównuje to się do zerwania stosunków dyplomatycznych U S A z Iranem w latach osiemdziesiątych. Prowadziło to do długotrwałej izolacji. Przypomina się także długą izolację Kuby. Historia pokazuje, że taka droga może toczyć się przez dziesiątki lat. Prezydent Putin, podpisując dekret o restrykcjach, w zasadzie oficjalnie klasyfikuje państwa jako nieprzyjazne. To kreuje jasną narrację my kontra oni. To koniec epoki. Pytanie do was. Pokażcie swoją obecność. Z jakiego kraju nas oglądacie? Co dalej? To pytanie zadaje sobie cały świat. Najgorszym scenariuszem jest pełna izolacja i nowa zimna wojna. Całkowite zerwanie więzi dyplomatycznych. Rosja byłaby den izolowana, podobnie jak Iran czy Kuba przez dekady. To umocniłoby status Rosji jako wroga na Zachodzie. Dialog byłby niemożliwy. Bardziej prawdopodobne jest zarządzane antagonizowanie. Relacje pozostaną wrogie, ale ograniczona komunikacja będzie istniała. Rosja skupi się na umacnianiu własnej obrony i gospodarki. U S A dążyć będzie do kontrolowania Rosji pośrednio. Niespodziewany powrót do dialogu, nawet ograniczonego, jest mało realistyczny. Musiałaby nastąpić duża zmiana w globalnej geopolityce albo wewnętrzne wstrząsy w obu krajach. To odległa, choć pożądana nadzieja. Eksperci przewidują dalsze napięcia. Waszyngton mówi o bezprecedensowych konsekwencjach i nowych sankcjach. Chociaż ich wpływ jest obecnie ograniczony, mogą one wyrządzić długoterminowe szkody.
Rosyjska gospodarka pozostaje wrażliwa i uzależniona od eksportu, a sankcje mają na celu to osłabić. Politycznie to może prowadzić do wewnętrznej polaryzacji w Rosji. Ta sytuacja wzmacnia narrację o zewnętrznym wrogu i patriotyzmie, co może tłumić wewnętrzne dysydencje. W szerszym kontekście likwidacja ambasady U S A wpisuje się w obserwowany przez wielu analityków trend deglobalizacji i fragmentacji porządku międzynarodowego. Mocarstwa, takie jak Rosja i Chiny, coraz śmielej rzucają wyzwanie hegemonii Zachodu, proponując alternatywne modele rozwoju i współpracy międzynarodowej. W tym świetle zburzenie symbolicznej placówki dyplomatycznej jest nie tylko aktem odwetu, ale także manifestacją dążenia do stworzenia multipolarnego świata, w którym Rosja odgrywałaby znacznie większą rolę, niezależną od amerykańskich wpływów. Konsekwencje tego posunięcia mogą być odczuwalne również w sferze energetyki i handlu, szczególnie w obliczu wojny energetycznej rozgrywającej się w Europie. Rosja, która od dawna wykorzystuje swoje zasoby energetyczne jako narzędzie polityki zagranicznej, może jeszcze bardziej zacieśnić współpracę z państwami takimi jak Chiny i Indie, tworząc nowe szlaki handlowe i strategiczne sojusze, które będą miały na celu osłabienie pozycji dolara amerykańskiego w globalnym systemie finansowym. Dodatkowo zaobserwowana tendencja do przenoszenia ośrodków władzy i punktów zapalnych z tradycyjnych pól bitewnych na areny cyberprzestrzeni i informacji pokazuje, że walka o dominację toczy się dziś na wielu frontach. Ambasada, choć fizycznie zburzona, wciąż pozostaje symbolem w wojnie narracyjnej, gdzie każda strona stara się przedstawić swoją wizję wydarzeń w jak najbardziej korzystnym świetle. Warto również zastanowić się nad psychologicznym wymiarem tej decyzji. Dla obywateli Rosji, którzy od lat są karmieni narracją o agresywnym i wrogim Zachodzie, zburzenie amerykańskiej ambasady może być postrzegane jako akt sprawiedliwości i obrony suwerenności. Zapewnia to poczucie jedności i wspólnego celu w obliczu zagrożenia zewnętrznego, co jest szczególnie ważne dla władz w dobie trudności gospodarczych i rosnących społecznych niezadowoleń. To posunięcie może również wzmacniać antyzachodnie sentymenty w społeczeństwie, co utrudni w przyszłości ewentualne procesy normalizacji stosunków. Propaganda rosyjska z pewnością wykorzysta ten fakt do dalszego demonizowania U S A i umacniania idei oblężonej twierdzy, co w konsekwencji może prowadzić do jeszcze większej izolacji intelektualnej i kulturowej Rosji od reszty świata.
Z innej perspektywy, dla Stanów Zjednoczonych utrata ambasady w Moskwie oznacza nie tylko symboliczny cios, ale także realne ograniczenie możliwości zbierania informacji i prowadzenia dyplomacji. Ambasady są kluczowymi ośrodkami nie tylko dla oficjalnych kontaktów, ale także dla prowadzenia wywiadu i analizy sytuacji wewnętrznej danego kraju. Brak takiej placówki utrudnia zrozumienie złożonych procesów politycznych i społecznych zachodzących w Rosji, co zwiększa ryzyko błędnych decyzji. Administracja waszyngtońska będzie musiała szukać alternatywnych kanałów komunikacji i źródeł informacji, co może być kosztowne i mniej efektywne. Możliwe jest również, że U S A zdecydują się na retorsję, co może doprowadzić do spirali wzajemnych działań, eskalując napięcia do poziomu niespotykanego od czasów szczytu zimnej wojny. Taka sytuacja może również wpłynąć na inne kraje, które będą zmuszone do podjęcia decyzji o stronie, po której się opowiedzą, co może doprowadzić do dalszej fragmentacji międzynarodowych sojuszy. Dodatkowo, zburzenie ambasady może mieć wpływ na status i bezpieczeństwo innych placówek dyplomatycznych Rosji za granicą. Istnieje ryzyko, że inne kraje, solidaryzując się z U S A, mogą podjąć podobne działania wobec rosyjskich ambasad i konsulatów, co doprowadzi do dalszego osłabienia rosyjskiej sieci dyplomatycznej i jej zdolności do prowadzenia polityki zagranicznej. Taka sytuacja z pewnością nie byłaby korzystna dla Rosji, która liczy na utrzymanie pewnych kanałów komunikacji, nawet w trudnych czasach. To z kolei może skumulować się w szeregu nieprzewidywalnych reakcji, prowadząc do poważnego kryzysu międzynarodowego. Warto również zwrócić uwagę na reakcje innych mocarstw globalnych. Chiny, choć tradycyjnie dystansują się od bezpośredniego konfliktu, mogą wykorzystać tę sytuację do wzmocnienia swojej pozycji jako pośrednika lub do dalszego zacieśniania więzi z Rosją w ramach sojuszu wymierzonego w U S A. Indie z kolei, starając się zachować równowagę w swojej polityce zagranicznej, będą prawdopodobnie dążyć do utrzymania dialogu z obiema stronami konfliktu, jednocześnie wzmacniając własną obronność i niezależność energetyczną. Te złożone reakcje i zależności tylko podkreślają, jak wielowymiarowy jest ten konflikt i jak daleko idące mogą być jego konsekwencje dla globalnego porządku. W dobie rosnącej niepewności i napięć, każde takie posunięcie ma potencjał do wywołania efektu domina, zmieniając nieodwracalnie globalny krajobraz polityczny. W odniesieniu do prawa międzynarodowego, zburzenie budynku ambasady stanowi precedens. Konwencja wiedeńska o stosunkach dyplomatycznych, która reguluje status i ochronę misji dyplomatycznych, choć nie zabrania całkowicie zamykania ambasad, to jednak stwarza ramy dla normalnego funkcjonowania. W tym przypadku mamy do czynienia z aktem agresji symbolicznej, który daleko wykracza poza standardowe procedury.
Państwo przyjmujące ma obowiązek chronić lokale misji przed wtargnięciem lub uszkodzeniem oraz zapobiegać wszelkim zakłóceniom spokoju misji lub godności. Deklaracja o zburzeniu budynku nie tylko narusza ducha, ale i istotę tych ustaleń. Analizując historyczne precedensy dotyczące burzenia lub zajmowania ambasad, można odwołać się do incydentu z irańską ambasadą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy to studenci zajęli placówkę U S A w Teheranie. Chociaż tamto wydarzenie było wynikiem działań niepaństwowych, to jednak reakcja U S A i konsekwencje dla relacji dyplomatycznych były dramatyczne. Rosja tym razem działa jako państwo, co nadaje temu aktowi jeszcze większej wagi i potencjalnych nieprzewidywalnych konsekwencji. Jest to świadome zerwanie z normami dyplomatycznymi, które były fundamentem międzynarodowych relacji od dziesięcioleci. Otwiera to również drzwi do podobnych działań ze strony innych państw, co grozi erozją całego systemu prawa międzynarodowego i wzajemnego zaufania. W tym kontekście przyszłe negocjacje i próby deeskalacji będą jeszcze trudniejsze, ponieważ podstawowe zasady wzajemnego szacunku i bezpieczeństwa placówek dyplomatycznych zostały podważone. Całkowita destrukcja ambasady to nie tylko symboliczny akt, ale faktyczna anomalia w międzynarodowych stosunkach. Wasz prognozowany termin, kiedy dyplomacja ponownie nawiąże kontakt między tymi dwoma mocarstwami? Podajcie miesiąc i rok. Kto w tej sytuacji wygrywa, a kto przegrywa? Z perspektywy Rosji rząd Putina wykazuje się suwerennością, zyskuje wewnętrzne poparcie. Symbolicznie oczyszcza kraj z obcych wpływów, priorytetyzuje swoich weteranów. Rosyjscy weterani wygrywają, bo bezpośrednio skorzystają z nowego centrum rehabilitacji. To pokazuje, że rząd dba o swoich bohaterów. Kto przegrywa? Stany Zjednoczone. Tracą swoją ostatnią znaczącą platformę dyplomatyczną w Rosji. Tracą możliwości wpływu, bezpośrednie kanały komunikacji. Zachodnia dyplomacja jako taka traci na znaczeniu, zastąpiona jest konfrontacją i globalna stabilność to wspólny przegrany. Erozyjne kanały dialogu oznaczają większe ryzyko dla międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa. A co my o tym myślimy? Gdzie przebiega czerwona linia między tymi dwoma mocarstwami? Napiszcie to w jednym zdaniu. Dajcie nam znać w komentarzach. Podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi, jeśli zgadzacie się z naszą analizą. Naciśnijcie przycisk lubię to, jeśli chcecie więcej takich wnikliwych rozważań. I zasubskrybujcie nasz kanał, aby nigdy nie przegapić najważniejszych wiadomości. Bądźcie z nami na bieżąco, aby pozostać świadomymi zmian w świecie.